Cześć, witam Was w kolejnym dniu. Jest to 15. dzień naszej podróży. Dojechaliśmy w końcu do Aten. Zatrzymaliśmy się tutaj na takim parkingu. Ten parking jest widoczny w aplikacji Park for Night. Za przyczepę zapłaciliśmy 15 euro na dobę plus 8 euro za samochód osobowy. Jeśli byście przyjechali kamperem, zapłacicie tylko za 15 euro za dobę. Jest tutaj dość dobra lokalizacja, dlatego że jest tutaj niedaleko połączenie z metrem. W bliskiej odległości są sklepy, port, więc tam jak widzicie stoją jeszcze dwa kampery, stoją Francuzi, stoją Włosi. No i ponoć jest tutaj bezpiecznie, jest tutaj internet, dostępu do wody, dostępu do prądu niestety nie ma. Ładują mi się pliki. Mam nadzieję, że zdąży się załadować. Mamy parking wykupiony do jutra. I teraz już wybieramy się na zwiedzanie. Idziemy zwiedzać Ateny. Po drodze jakieś zakupy zrobimy. Także idziemy teraz do metra. Miejmy nadzieję, że się nie zgubimy. No jedziemy metrem. Jesteśmy tutaj, a musimy wysiąść tutaj. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszędzie trzeba uważać na kieszonkowców. Nawet policjanci nam po drodze mówili właśnie, żeby uważać na portfele. Aha, bilety 24-godzinne kosztuje 4,50 od osoby dorosłej. Dzieci do któregoś wieku mają za darmo. No i ledwo wyszliśmy ze stacji. Już mamy jakieś ruiny. A tam do góry jest właśnie Akropol, Stare Miasto. Zaraz tam będziemy w tamtym kierunku iść. Coś niesamowitego. No i przede wszystkim, jeżeli tutaj przyjedziecie, to uważajcie na portfele. Na każdym kroku jacyś naciągacze, którzy próbują wam wcisnąć cokolwiek można. Najpierw zakładają dzieciom bransoletki, a później na początku gratis, a później chcą cokolwiek. Po prostu nie można dać się naciągnąć. Tak jak my to zrobiliśmy, tak? <laughs> Co macie?
Takie oto bransoletki.
Takie oto bransoletki za euro. No ale dobra, dzieciaki mają i się cieszą. Idziemy szukać wejścia na to Akropolis. No i takie są kolejki do kasy biletowej do Muzeum Akropolu w Atenach. Tam są okienka. Tutaj można kupić samemu. My poczekamy do okienka. Bilety obowiązują od 18 do 65 roku życia, ale trzeba pokazać dowody osobiste czy paszporty, więc poczekamy tutaj chwilę, w miarę szybko to idzie, żeby się po prostu upewnić i przy wejściu nie było problemu, że mamy za mało biletów czy coś tego typu. No i mamy 4 bilety. Dorosły 20 euro, dzieci mają za darmo, czyli zapłaciliśmy 40 euro za bilety wstępu. I teraz już idziemy do wejścia. Fajnie, że zadbali trochę o turystów i w niektórych miejscach można sobie nabrać wody, aczkolwiek czuć, pijąc ją, że jest to woda chlorowana. No ale wszyscy ją tutaj piją, więc chyba jest zdatna do picia. Każdy szuka cieniu, gdzie tylko można, to troszkę cieniu, to każdy tam na chwilę przysiada. I tak to mniej więcej tutaj wygląda.
No i wychodzimy już z Akropolis i idziemy zwiedzać kolejne rzeczy. Jeszcze wam pokażę tutaj fantastycznie. Mimo upału daliśmy radę. Krótkie wrażenia. Jak wam się podobało?
Fajnie. Fajnie. Można dużo zobaczyć na żywo.
Na żywo?
Tak. No.
Mama?
Ciekawie.
Tutaj mamy naszą małą ściągawkę. Co jeszcze musimy zobaczyć? Teraz pójdziemy na Parteon, później świątynia Zeusa, Agora Ateńska i jeszcze coś. Ale chyba w tym czasie jeszcze pójdziemy sobie coś zjeść, bo jesteśmy głodni, co?
No. Tak.
Idziemy coś zjeść i się napić czegoś zimnego. Sprawdzaliśmy właśnie na internecie i okazało się, że wszystkie najważniejsze budowle były właśnie tam, gdzie byliśmy, do góry, w tym Akropolis. Wszystkie świątynie, te, które zostały najlepiej zachowane. Jedna jeszcze świątynia została nam, którą możemy zobaczyć właśnie przy tym, jak pokazywałem, wychodziliśmy z metra przy stacji. Możemy tam jeszcze iść ją zobaczyć. Ale teraz chyba wybierzemy się w pierwszej kolejności coś zjeść, bo już jest godzina, nie wiem, która jest godzina. Oliwier, masz zegarek?
No. 13:30.
No, 13:30, także naszego czasu, a ich tutaj 14:30, więc pójdziemy teraz sobie coś zjeść. Taka urocza knajpka, dosłownie pośród niczego, w takich wąskich uliczkach, przypadkowo natrafiliśmy na nią. No i my już po obiadku, tyle zostało, czyli nic. Jeżeli będziecie tutaj, na pewno musicie tutaj zajrzeć. No a my kierujemy się teraz gdzieś w kierunku miasta, jeszcze coś zobaczymy. Może gdzieś zjemy jakieś lody, wypijemy jakąś kawkę. O, tutaj są też jakieś ruiny.
I to jest ciekawe, że ludzie przyjeżdżają tutaj, pokonują czasami tysiące kilometrów, żeby zobaczyć, a Grecy po prostu to tak, wiecie, mają w nosie. Oni mają wszystko w nosie, a w szczególności to, co tutaj tak naprawdę jest ich wizytówką. My poszukamy teraz jakiejś fajnej knajpki, napijemy się mrożonej kawy, bo kawę mają dobrą i zjemy po lodzie. I jeszcze pewnie dziś pójdziemy. Parking mamy wykupiony do jutra. Trafiliśmy, słuchajcie, na fajny sklep tutaj z pamiątkami. Zobaczcie, jakie są tutaj figurki. Takie na przykład po 10 euro. My sobie zamówiliśmy, kupiliśmy te. Każdy znajdzie dla siebie jakąś pamiątkę. No i zakupiliśmy pamiątki. Kupiliśmy, tak jak widzieliście, taką dość dużą figurkę. 25 euro. No i na pamiątki dla dziadków też dzieci coś wybrały. Idziemy teraz, polecili nam tutaj, w ogóle ci, co sprzedawali w tym sklepie, to byli pracownicy z Ukrainy, którzy już tutaj pracują. Ta pani jedna pracuje już tutaj od 11 lat, więc poradziła nam tutaj właśnie knajpki takie typowo greckie, gdzie jedzą Grecy, nie turyści, tylko Grecy. No i tutaj wchodzimy na taki pasaż, gdzie jest mnóstwo knajpek, mnóstwo lodziarni wszelkiego typu i jest tam jeszcze coś fajnego do zobaczenia. Już nie pamiętam, jak ona to nazywała, ale kazała w każdym razie iść nam cały czas tutaj tą ulicą. No i odszukamy pewnie zaraz tutaj, gdzie to jest. Mówi, że jakiś fajny, duży posąg jest zadbany tak, jakby był nowy.
Chodzimy tam.
Co to jest? O, coś dla dzieci. Hello. Thanks, fine. Hello. Królestwo do wszystkich dzieci. Lizaki najróżniejszego typu. Zadam ci pytanie, chciałabyś się kąpać w takich cukierkach?
Tak.
<laughs> Ja też się przyznam szczerze. No i dotarliśmy. Tutaj teraz sobie będziemy to zwiedzać. To jest Agora. To się tutaj tak nazywa. Agora Ateńska. To była kiedyś główny plac Aten. W tej chwili tylko znajdują się tutaj trzy budynki. Kaplica jakichś apostołów i Hefajstosa i Ateny, tak? Jakieś tutaj pomniki. Więc idziemy tutaj zwiedzać. Bilety kosztują 8 euro do osoby dorosłej, dzieci wchodzą za darmo.
No i teraz tak dyskutowaliśmy właśnie, bo jest możliwość, żeby kupić sobie bilet online, przykładowo za 30 euro do osoby dorosłej i macie wejście do wszystkich miejsc, macie wejście za darmo. Więc pytanie tylko, czy chcecie te wszystkie miejsca zwiedzać, bo tam jak przed chwilą wam pokazywałem koło metra, widać to wszystko zza płotu i nic nie ma oprócz dwóch kolumn, a wejście kosztowało też chyba 6 euro, tak? Więc główny Akropol, który tam jest, tam byliśmy. Tutaj drugie miejsce jest największe, właśnie to jest tutaj teraz ta Agora. Więc w nas wyszły bilety 28 euro od osoby dorosłej, dzieci mają za darmo. Więc wydaje mi się, że no musicie sami zadecydować. 30 euro to też w sumie nie majątek, jeżeli będziecie mieli ochotę coś ekstra jeszcze zobaczyć, to zawsze macie już ten wstęp. Jeżeli będziecie mieli na to czas, musicie sami zadecydować. My teraz idziemy już sobie zwiedzać. Tu jest jeszcze plan starożytnego miasta, jak to wyglądało. Tutaj do góry byliśmy.
A teraz jesteśmy...
Tu jest teraz ten budynek, który tam jest. To jest ten. No, a my jesteśmy gdzieś, podejrzewam, że tutaj, w tym miejscu. Mniej więcej tak to wyglądało. Nie traćmy czasu, idziemy zobaczyć, może będzie coś ciekawego. No i znaleźliśmy drzewo laurowe. U nas trzeba kupywać, a tu rośnie sobie takie drzewo. I faktycznie czuć, nie? Czuć, jak się przechodzi koło niego. Chociaż ciekawe, bo tamte liście, Marysia, wyglądają tak samo. No ale nie będziemy zrywać, nie będziemy suszyć. <laughs> Bo gdyby wszyscy turyści przyszli i zerwali każdy po 5 listków, to by już tego pewnie nie było. Ale rosną. Słyszeliśmy, że rosną i jest to prawdą. Nie widzę.
Siedzimy sobie w takiej knajpce. Skorzystając z tego, że podróżujemy transportem publicznym. Zaraz sobie zamówiliśmy sobie, ja sobie zamówiłem piwo tutejsze. Marysia sobie zamówiła kawę, frappé i dzieciaki desery lodowe. I tu ładnie w tej knajpce grają panowie. Także niesamowity klimat.
Ένα παραπονό και
No i wracamy do naszej przyczepy. Musimy się kierować na Pireus metrem. Zaraz zobaczymy, o której godzinie pojedziemy.
I love the way you move. It's so intriguing. It brings me back to the days that we had together.
Jedziemy.
I love the way you move tonight.
Dotarliśmy szczęśliwie do naszej stacji. Nie przejechaliśmy, nie pojechaliśmy na drugi koniec Aten. Idziemy teraz odnaleźć nasz parking. Wróciliśmy do naszej przyczepy. Po całym dniu zwiedzania jesteśmy tak spoceni, zmęczeni, że postanowiliśmy gdzieś poszukać i się wykąpać. Znaleźliśmy tutaj niedaleko hotel. Pani nam udostępniła jeden pokój, 20 euro. Będzie to nas kosztować, więc 5 euro za osobę. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. No ale my w przyczepie się nie będziemy kąpać, bo po pierwsze nie ma miejsca, po drugie mam mało wody. Jakoś te pieniądze, które zaoszczędziliśmy prędzej nie stając na polach kempingowych. Tutaj w lewo przejść, na drugą, na lewą stronę. No po prostu teraz będzie trzeba wydać i iść się wykąpać. Później chcemy szybko skoczyć jeszcze do Lidla na zakupy. Jest tutaj stąd 600 metrów Lidl, także też jakie zrobimy większe zakupy. No i jutro będziemy stąd odjeżdżać. Tam jeszcze z tego co widziałem, to około 14 godzin zajmie ładowanie plików, żebyście mogli oglądać film. Więc mam nadzieję, że to się wszystko do rana załaduje i będziemy jutro się do tego zbierać i pojedziemy już w kierunku na Meteory. Pokażę wam za chwilkę ten hotel. Musimy raz dwa wskoczyć się wykąpać, bo do 21 jest otwarty Lidl, a nie mamy już też nic do jedzenia, więc raz, dwa i mykamy. Po drodze wam jeszcze pokażę. Dużo jest tutaj takich Erotycznych hoteli, marketów typu sex shop. Widzę, że jest tutaj to bardzo, bardzo popularne. A tak naprawdę to jesteśmy, że tak powiem, na obrzeżach Aten. Tutaj przy samym porcie stoimy. Z tej miejscówki na Park Fortnite, ale grunt, że jest bezpiecznie. Dzisiaj dojechały kolejne 3 kampery, więc będą sobie też stali. Szkoda, że nie ma dostępu do wody, żeby można było uzupełnić. Ale pani też bardzo sympatyczna, pomocna. Jak dojechaliśmy wczoraj o 21:40, no to jest telefon wywieszony i można zadzwonić i po angielsku się z nią tam dogadać i ona weźmie i otworzy po prostu nam bramę zdalnie i żeby sobie można było wjechać. Więc przede wszystkim od rana od 7 już jest na miejscu i tam do godziny chyba 17 w lewo teraz siedzi, no i tam obchodzi, podlewa, pilnuje tego wszystkiego, więc jak się dzisiaj nawet pytałem, czy jest tam ten parking jest bezpieczny, więc jak najbardziej mówiła, że tutaj mówi wszystko skamerowane, bo faktycznie kamery są, światła się zapalają w nocy na fotokomórkę, jeśli ktoś się kręci. No tyle, że o 22 już zamyka bramę, no i nie ma dostępu, żeby wejść, czy tam wyjść. Tam ci Włosi, co koło nas stali, wrócili późno, no to przeskakiwali przez bramę. O, już jesteśmy tymczasem w naszym hotelu. Hotel Nick. Jesteśmy w naszym pokoju.
Ktoś tu chyba palił. Ogólnie to nie jest najlepiej, ale najgorzej też nie.
Czuć ewidentnie.
Że ktoś tu palił.
Pokaż. Taki widok z okna. To my.
Powiem wam tylko tak. Jeżeli ktoś już raz w tym pali w pokoju, to na zawsze to zostanie.
Ten zapach, nie?
Tak. No.
Dlatego my nie palimy. Ja paliłem, ale już od 7 lat nie palę. Oduczyłem się. Więc teraz dziewczyny biorą szybki prysznic, a później my z Oliwierem. I już będzie lepiej. My już po kąpaniu. Odświeżeni. I teraz możemy jechać na zakupy do Lidla. Mam nadzieję, że jeszcze zdążymy. Może przejdźmy na drugą stronę, żeby wieczorem może wypijemy sobie jakąś lampkę wina, czy coś w ten deseń. Bo zawsze tak szybko, szybko, szybko i później szybko kolacja, szybko spanie. A zresztą zobaczymy, może na rok tu często są takie małe knajpki. My jesteśmy w Lidlu. Lidl jak Lidl. My już tutaj trochę mamy. 4 zgrzewki wody, 3 zgrzewki dobrego tutejszego piwa. Bo akurat mi smakuje, więc sobie wziąłem. Marysia jakieś pomidory, jakiś ogórek, jakieś parówki dla dzieci, jakieś warzywa. No i krążymy się, robimy zakupy.
I love the way you move tonight.